A dał mi? No ty i bajka, super. Ja jestem kurwa, ja się cieszę. Wyjebany wszystkich. Ja pierdzielę, no na bu, naprawdę, no. No, dobra, chociaż nie tego. A kurwa, chcesz mieć bana na tego oficera? Chcesz mieć wpiernicz? Tak, nagrywaj to, masz to nagrywać.
Nie, ja napisałem... Nie, ja napisałem, bo ty napisałeś
Dobra, wbijać na tego, wbijać na mojego streama już. Nie, wpisz se for, mi, for podłoga Mintor na tego. Batnat kogoś zrekrutował?
Nie ma końca. Brzękacze próbują zająć kolejny skrawek terytorium i rzecz jasna, to nam przyjdzie.
<laughs>
Tak się akurat składa, że mam ochotę.
Dobra, chłopaki, taktyka jest taka, wpierdalamy się na C i chuj. Weź zabierz ten mikrofon sprzed ryja, bo ci kurwa, albo nie wiem, napraw ten mikrofon, bo naprawdę jest kurwa tragedia. Perun, kurwa, idziesz do bana za ten mikrofon. No nie wiem, kurwa, oddaj go mamie czy coś. Mama ci go ten, wsadzi do... sam wiesz gdzie i ten, i będziesz miał, kurde. Ty nie przeklinaj, bo ja transmituję na żywo. No, więc no. Utkaj, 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 wiesz co! No na YouTubie! Na Facebooku i YouTubie oczywiście. Sam jesteś pipa. Ta to zajebiście. O Jeta mogę. Jak ci zaraz przypierdolę. To lepiej kurwa idźcie na E, ja wam będę coverował E.
Sam masz bana. A ty masz czelność żyć, tak? Mam. Tak trochę jestem na E. D jak twój stary. Kurwa, no jakiś jeszcze chuj mi w dupę wjeżdża, no. O ma bana, no. Dawaj, kurwa, dwa czołgi na E. Jest przejmowane E przez dwa czołgi. <laughs> Nie no, ale kurwa, chodź na E. Zobacz se E. Weźcie go dodaj. Pierwszy jestem! Pierwszy jestem! Klipować! Screeny robić! Wszystko! Naszą grę. A co chcesz analizować? No będą. No ale o to właśnie, wiesz, jakby... Jezu, nie, zabiję! Zabiję cię za tą bańkę, naprawdę! Artur cię... Nie, mówię do Artura, bo on gra bańką. No i patrzcie, kurwy, który jestem. B, znaczy A, kurwa, trzeba przejąć. Kurwa na A! Maul jest na A! Nie kurwa rucha.
Dobra. Ech. Nie, ja się trzymam w topce, nie? I jakby...
Dobrze. Tak. No. Tak, finalnie wygraliśmy. Dlatego, że chłopcy mieli cały skład
No klony. A pobić cię? No. To bo mnie biją.
Raczej by nie, bo gdyby się skupił.
Ja na wózku, ale lubię ruchy.
A tato? Mama dopiero jutro wraca? Mama dopiero jutro wraca.
Chodź na, na pięści walczyć, kurwa! Ja jestem pięściarzem zawodowym. Ale Arcek się fajnie wali pięściami.
Bo bym miał grać wszystkimi licencjami.
Wywalony, ja sobie będę grał czym będę chciał. Będę naszą alfą, ale nie pisaną. Ja będę nim grał i tak, tylko jak będą się patrzeć, to nie będę grał. I tak mnie nikt nie ogląda, więc...
Kajtek!
Co?
Co robisz?
Gram.
Jadłeś coś?
Tak, jadłem. To, co sobie robiłem rano, jeszcze teraz sobie wziąłem kanapkę.
Jasiek, ty chcesz coś jeść?
Nie, bo tam mieliśmy kanapkę, pizzę i... Jeszcze rano ten.